A oto mecenasi Układu Porannego. ChatLab. Chatbot dla stron internetowych oparty na sztucznej inteligencji, który uczy się Twojego biznesu, by wspomagać Twoich klientów. Wejdź na chatlab kropka p l. Ecovoltis. Firma dostarczająca energię ze stałą ceną aż na pięć lat. Mecenasom bardzo dziękuję. Igor Janke.
Ukraina po raz pierwszy miała wystrzelić brytyjskie pociski Storm Shadow w kierunku Rosji. Ponad połowa Ukraińców opowiada się za jak najszybszym zakończeniem wojny. Marine Le Pen oskarżyła francuskich prokuratorów o chęć doprowadzenia do jej politycznej śmierci. Grecy przeprowadzili strajk generalny z powodu rosnących kosztów utrzymania. Na świecie pogarsza się znajomość języka angielskiego. Wartość bitcoina pobiła swoje dotychczasowe rekordy. Czwartek, dwudziestego pierwszego listopada to jest Układ Poranny. Michał Ziomek, zapraszam. Agencja Bloomberg poinformowała, że Ukraina pierwszy raz wystrzeliła pociski Storm Shadow w kierunku Rosji. Na użycie rakiet miały jej zezwolić władze Wielkiej Brytanii. We wtorek pierwszy raz siły zbrojne Ukrainy wykorzystały amerykańskie systemy rakietowe dalekiego zasięgu ATACMS. W niedzielę na ich użycie do zaatakowania celów znajdujących się w głębi terytorium Rosji zezwolił prezydent Stanów Zjednoczonych Joe Biden. Teraz na zastosowanie swoich systemów Storm Shadow pozwolił rząd Wielkiej Brytanii. Doniesień Bloomberga nie skomentowali przedstawiciele władz w Londynie. Wiadomo jedynie, że brytyjski minister obrony John Healey rozmawiał we wtorek telefonicznie ze swoim ukraińskim odpowiednikiem Rustemem Umerowem. Zdaniem Healeya w ostatnich tygodniach miała zmienić się sytuacja na froncie, a kilka tygodni temu nie wykluczał on udzielenia odpowiedniego pozwolenia rządowi w Kijowie. Zmiana polityki państw zachodnich ma związek z rozmieszczeniem żołnierzy z Korei Północnej na terytorium Rosji. Koreańska Armia Ludowa ma brać udział w walkach z siłami zbrojnymi Ukrainy od trzech miesięcy zajmującymi część terytorium rosyjskiego obwodu kurskiego. Brytyjskie systemy rakietowe miały zostać użyte do ataku na obiekt uważany za centrum dowodzenia w miejscowości Marino w obwodzie kurskim. Z informacji pojawiających się w mediach wynika, że do uderzenia wykorzystano dwanaście pocisków. Dziennik The Guardian przypomina, iż dotąd pociski Storm Shadow z powodu swojej precyzyjności były używane do ataków na rosyjskie obiekty na okupowanym Krymie. Ponad pięćdziesiąt procent Ukraińców opowiada się za jak najszybszym zakończeniem wojny. W badaniach Instytutu Gallupa widoczna jest zmiana podejścia ukraińskiego społeczeństwa. Na początku konfliktu zdecydowana większość chciała kontynuowania walki.
Za przeprowadzeniem negocjacji pokojowych i zakończeniem wojny z Rosją opowiada się pięćdziesiąt dwa procent respondentów. Dalszych walk aż do zwycięstwa nad agresorem oczekuje trzydzieści osiem procent Ukraińców. pięćdziesiąt dwa procent badanych jest gotowa zgodzić się na oddanie Rosji części zajętego przez nią terytorium, jeśli dzięki temu będzie możliwe zakończenie walk. Przeciwnych takiemu rozwiązaniu jest trzydzieści osiem procent respondentów. Instytut Gallupa podkreśla, że poparcie dla dalszego prowadzenia wojny spadło we wszystkich ukraińskich regionach. W przypadku Kijowa aż o trzydzieści dziewięć punktów procentowych. Jeszcze na początku wojny jej kontynuowanie cieszyło się poparciem siedemdziesięciu trzech procent badanych. Zmiana nastrojów była widoczna już w ubiegłym roku. Wtedy za dalszym prowadzeniem wojny opowiadały się sześćdziesiąt trzy procent ankietowanych Ukraińców. Uczestnicy sondażu uważają, że w doprowadzeniu do negocjacji pokojowych mogłaby pomóc przede wszystkim Unia Europejska. Tak twierdzi blisko siedemdziesiąt procent badanych. Dla sześćdziesięciu trzech procent kluczową rolę w rozmowach powinna odegrać Wielka Brytania, a dla mniej niż pięćdziesięciu procent Stany Zjednoczone. Marine Le Pen oskarżyła francuskich prokuratorów o chęć doprowadzenia do jej politycznej śmierci. Wobec lider narodowców prowadzone jest postępowanie dotyczące niewłaściwego wykorzystania funduszy z Parlamentu Europejskiego. Przed tygodniem prokuratura ogłosiła, że będzie domagać się pięciu lat więzienia w zawieszeniu na trzy lata dla byłej przewodniczącej Zjednoczenia Narodowego. Ponadto miałaby ona zapłacić karę grzywny w wysokości trzystu tysięcy euro oraz zostałaby pozbawiona możliwości ubiegania się o urząd publiczny przez kolejnych pięć lat. Sprawa dotyczy rzekomej defraudacji funduszy z Parlamentu Europejskiego. Le Pen wraz z dwudziestoma czteroma działaczami swojego ugrupowania miała przez dwanaście lat pobierać pieniądze na utrzymywanie swoich asystentów. W czasie swojej pracy mieli oni zajmować się sprawami partyjnymi, a nie kwestiami związanymi z działalnością Europarlamentu. Skazanie Le Pen oznaczałoby, że za trzy lata nie mogłaby kandydować w wyborach prezydenckich. Z tego powodu oskarżyła ona prokuraturę o chęć zniszczenia jej kariery. Lider narodowców uważa sam proces za upolityczniony i zagrażający fundamentom demokracji. Portal Politico przypomina, że prokuratorzy we Francji podlegają ministrowi sprawiedliwości. Wprawdzie nie może on wydawać konkretnych poleceń w poszczególnych sprawach, ale ma możliwość przekazywania ogólnych poleceń dotyczących polityki prowadzonej przez wymiar sprawiedliwości. W wywiadzie dla stacji R T L Le Pen skrytykowała nowy rząd Michela Barnier, który został powołany dzięki milczącemu poparciu Zjednoczenia Narodowego. Partia traci cierpliwość do gabinetu, ponieważ nie uwzględnił on jej postulatów w ustawie budżetowej na przyszły rok. Grecy przeprowadzili dwudziestoczterogodzinny strajk generalny, protestując w ten sposób przeciwko rosnącym kosztom utrzymania. Domagają się od władz podwyżek wynagrodzeń i walki z inflacją.
W ramach strajku generalnego przestali pracować między innymi nauczyciele, pracownicy sektora budowlanego, osoby zatrudnione w służbie zdrowia czy obsługa statków. Normalnie pracowały niektóre prywatne branże i osoby działające na własny rachunek, chociaż do krytyki wysokich kosztów utrzymania dołączyły również organizacje zrzeszające przedsiębiorców. Związki zawodowe domagają się od centroprawicowego rządu, aby podniósł on wynagrodzenia o co najmniej dziesięć procent. Chcą poza tym częściowego przywrócenia trzynastej i czternastej pensji zawieszonych czternaście lat temu w ramach środków oszczędnościowych wprowadzonych w ramach walki z kryzysem finansowym. Krytycy premiera Grecji Kyriakosa Mitsotakisa uważają, że nie podejmuje on żadnych działań na rzecz walki z inflacją, a jego polityka mieszkaniowa doprowadziła do pogorszenia warunków życia Greków. Rządząca Nowa Demokracja w ostatnich latach kilkukrotnie podnosiła minimalne wynagrodzenie brutto, ale zmiany nie nadążają za rosnącymi rachunkami za energię, żywność i czynsz. Sam wzrost najniższych uposażeń nie poprawia pogarszającej się sytuacji materialnej osób zarabiających przeciętną pensję. Organizatorzy manifestacji w trakcie strajku generalnego krytykowali działania policji, oskarżając ją o zastraszanie ich uczestników. Zatrzymała ona łącznie osiemnaście osób. Znajomość języka angielskiego pogarsza się na całym świecie. Większość europejskich państw zaliczyła pod tym względem spadek w rankingu prowadzonym przez firmę Education First. Istniejąca od sześćdziesięciu lat organizacja od trzynastu lat prowadzi badania nad znajomością języka angielskiego. W swojej najnowszej analizie wzięła pod uwagę testy Standard English Tests wypełnione przez dwa miliony sto tysięcy osób na całym świecie. Wynika z nich, że ogólna znajomość języka angielskiego spada. Spośród badanych osób najgorzej radzili z nim sobie uczniowie oraz kobiety. dziewięć na dziesięć państw najlepiej radzących sobie z angielskim znajduje się w Europie. Zarazem w dwóch trzecich krajów europejskich odnotowano gorsze wyniki niż w poprzednim badaniu. Telewizja Euronews podkreśla, że udało się częściowo zatrzymać jeden negatywny trend, czyli długotrwały spadek umiejętności w grupie wiekowej między osiemnastym i dwudziestym rokiem życia. W ciągu ostatniego roku znajomość języka angielskiego najbardziej pogorszyła się w Azji. W ogólnoświatowym rankingu o dziewięć miejsc spadły równocześnie Chińska Republika Ludowa oraz Indie. Kilka miejsc niżej w stosunku do ubiegłego roku zajmują także Japonia, Tajlandia, Kambodża i Wietnam. Sytuacja poprawiła się tylko w czterech z dwudziestu trzech uwzględnionych państw azjatyckich. Polska w przeciągu dwunastu miesięcy spadła o dwa miejsca w rankingu. Plasuje się obecnie na piętnastym miejscu na uwzględnionych w nim sto szesnaście państw. Bitcoin pobił swój rekord wszechczasów i kosztuje już blisko dziewięćdziesiąt cztery tysiące dolarów. Analitycy spodziewają się, że jeszcze w tym roku osiągnie on sześciocyfrową wartość. Zgodnie z podsumowaniem wtorkowych kursów najpopularniejsza kryptowaluta kosztowała na międzynarodowych giełdach dokładnie dziewięćdziesiąt cztery tysiące trzysta pięćdziesiąt siedem dolarów. Dla porównania druga w stawce waluta Ether osiągnęła poziom trzech tysięcy stu dziesięciu dolarów.
Bitcoin w ciągu ostatnich dwunastu miesiącach podrożał o blisko sto pięćdziesiąt procent. Prawdziwym przełomem okazały się przeprowadzone na początku listopada wybory prezydenckie w Stanach Zjednoczonych. Zwycięstwo Donalda Trumpa spowodowało, że najbardziej znana kryptowaluta zaczęła bić swoje własne rekordy. Amerykański prezydent-elekt w czasie swojej kampanii wyborczej zapowiadał wsparcie rządu federalnego dla tej branży, a sam otrzymał wielomilionowe wsparcie ze strony tego sektora. Telewizja Sky News podkreśla, że władze U S A należą do największych właścicieli bitcoina na świecie. Łącznie przejęły one od przestępców kryptowaluty o wartości osiemnastu miliardów siedmiuset milionów dolarów. Są one regularnie wystawiane na aukcjach przez rząd federalny, ale Trump zamierza przekształcić posiadane przez państwo zasoby w rezerwy strategiczne. Sukcesy bitcoina na razie nie przyciągnęły do niego zwykłych konsumentów. Cieszy się on popularnością głównie wśród instytucji finansowych. Prognozują one, że w przyszłym roku przebije on poziom stu tysięcy dolarów. Informacje przygotował Maurycy Mietelski, nadzór redakcyjny igor Janke. Jeżeli podoba się Państwu nasza praca, serdecznie zachęcam do wsparcia Układu Otwartego w serwisie patronite kropka p l. To wszystko na dzisiaj. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę i do usłyszenia w kolejnym Układzie Porannym.
A oto mecenasi Układu Porannego. ChatLab. Chatbot dla stron internetowych oparty na sztucznej inteligencji, który uczy się Twojego biznesu, by wspomagać Twoich klientów. Wejdź na chatlab kropka p l. Ecovoltis. Firma dostarczająca energię ze stałą ceną aż na pięć lat. Mecenasom bardzo dziękuję. Igor Janke.